Szczęść Boże! Nazywam się siostra Gabriela Chodzińska. Należę do Zgromadzenia Sióstr Dominikanek Misjonarek Jezusa i Maryi. Od ponad dwudziestu lat pracuję jako katechetka. W różnych miastach, w różnych szkołach. Nieodłącznym elementem mojej pracy duszpasterskiej, ewangelizacyjnej jest prowadzenie ogniska misyjnego dzieci. W trakcie spotkań z dziećmi wykorzystuję materiały misyjne, które przygotowywane są na każdy rok szkolny przez papieskie misyjne dzieło dzieci. W tych materiałach, które są bardzo dobrze przygotowane pod względem merytorycznym, znajduję wartościowe i bardzo ciekawe konspekty misyjne. Zawierają one konkretne wskazania, jak kształtować życie duchowe dzieci oraz jak formować je w duchu misyjnym. Posiadają odniesienie do Słowa Bożego, podpowiadają, jak kreatywnie wprowadzać dzieci w świat misji. W załączniku do każdego konspektu, a jest ich dziesięć, można znaleźć pomoce w postaci propozycji zabaw, bajek, opowiadań, piosenek, a nawet linków do tematycznych stron internetowych oraz różne inne formy aktywizacji najmłodszych. Do każdego zeszytu formacyjnego dołączona jest też płytka C D zawierająca pomoce audiowizualne. Zachęcam wszystkich katechetów do korzystania z tych materiałów podczas spotkań ogniska misyjnego, ale także na katechezach. Materiały są dostępne zarówno w wersji papierowej, jak i elektronicznej. Można je zamówić w sklepiku internetowym Papieskiego Dzieła Misyjnego. Zamów, wykorzystaj ich bogactwo i profesjonalizm, kształtuj młodych misjonarzy, a materiały poleć też innym katechetom.